Siemandero, tutaj Klocki by Michael, no i w dzisiejszym odcinku mamy tutaj LEGO Jurassic World Atrociraptor, tak, pogoń za Owenem. <laughs> Jest to zestaw, który posiada 169 elementów, dwie minifigurki i Atrociraptora. Cena katalogowa 89,99. No i prezentuje się całkiem fajnie, taka dioramka, można by było powiedzieć. No kawałek tam czegoś, nie? Tu z góry mamy tak wygląd. Z tyłu. Z tyłu wygląda tak. Dwa małe dinozaury widzę. Tutaj powiększenie 3,9 metra, że ma. No cóż, otwórzmy i zobaczmy, co jest w środku. Cyk. Puste pudełko. Tak jak widzicie, trochę wam tutaj skieruję. Dwa woreczki. O, mamy już. A, o, ogon jest gumowy. Zobaczcie. O, kurczę, dobra, spoko. Spoczko. Nie no, fajnie nawet wygląda, tylko tej części nie ma. Czy ona przypadkiem będzie, czy nie? W pudełku nie ma. No, zobaczymy. Mamy instrukcję i ilość stron 70. 70. Zobaczcie, 70 stron. Tutaj mamy pozostałe sety. No nic. Złożę i pokażę Wam, jak będzie wyglądał po złożeniu ten secik. No i zestaw prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj trzy dinozaury, dwa małe, ten mały, ten, no i tamten duży. Dwie minifigureczki. Tu mamy pokrętło. Zaraz, zaraz to pokażę Wam, bo tutaj teraz będzie wszystko jeździć. No i ten zestawik wygląda nawet spoko, tylko by było trzeba go gdzieś wkręcić jakiś większy zestaw, nie? Bo to tak jakby takie wejście do, nie wiem, do laboratorium czy coś takiego, no bo mniej więcej nic tutaj nie widzę, nie? Nie ma żadnych murów i w ogóle.
Ale dobra, tak się on kręcił nam. I teraz tak. Przejdźmy do rzeczy. Co my tu mamy? Mamy Owena na motocyklu. Wyraz twarzy bardzo fajny. Mamy tutaj tego gościa z pistoletem. <laughs> No i mamy tutaj, zobaczcie, dinozaur. Jak on tam się nazywał? Już nawet nie pamiętam. Szczęka, czyli ta szczęka, ona była, jednak była w opakowaniu. Myślałem, że może nie będzie, no ale była. Otwiera się, o. No i nawet fajnie, on mówię, fajnie nawet wygląda. Mamy tutaj, nie wiem co to jest, to jest jakiś, nie wiem, <laughs> nie wiem, to jakieś rogi, ten, dobra. Małe dinozaury, ale teraz tak, patrzcie. Tu mamy z tyłu takie pokrętło i tu kręci się dookoła. Tu stawiamy dinozaura sobie, bo to widziałem tak na obrazku. I on będzie się kręcił. To jakby arena taka. No. I on tam w tej arenie jakby takie, mówię, tu kraty. Tak jakby w środku był. Dobra. Zdjąłem z tego naszego pokrętła. No i mówię, zestawik wygląda w ten sposób, się prezentuje. Dużo, dużo części. Na pewno się przydadzą, jak ktoś jest fanem Star Warsów i kantyna i te sprawy, no to tutaj te kolory są fajne. Jeśli ktoś będzie chciał to wymontować, rozmontować, o. No i mówię, tu mamy o, pokrętło. Kręci się z tej strony. To jest jakby brama, wejście. Tu mamy taki mały, mały zestaw. Zobaczcie, z dinozaurem w środku. On jest w klatce. Tu mamy komara w bursztynie. No i to tam mówię, to tak sobie postawić można. O. I powiedzmy, że to komponuje się w tym. Ale tak, przejdźmy do tych minifigurek i do dinozaurów bardziej szczegółowo. No i tu mamy figurkę Reina de la Corta. Prezentuje się nawet fajnie, zobaczcie, mamy nadruki na torsie, na nóżkach, mamy jedną rękę inną, drugą inną. Z tyłu mamy nadruk na plecach.
I ma dwa wyrazy twarzy, zaraz wam pokażę. Ojej, oj, oj, tu ma taki. Oczywiście węża. Dinozaura, sorry, ma na tym. No, więc naprawdę prezentuje się fajnie. Plus jego jest taki, że właśnie ma też nadruki na nóżkach. No i te ręce jednak kolor zmieniony. No szkoda, że nie ma na przedramionach też na tych nadruku, ale nie można mieć wszystkiego. Oczywiście broń ma, dawka usypiająca pewnie. Mucha nam przeleciała przez kadr. Dobra, idźmy do drugiej minifigury. No i mamy Owen Grady, tak, dobra. I co my tu mamy? Wyraz twarzy bardzo fajny. Nadruk na nóżkach, pas. Tu ma koszulę, nadruk na koszulce. Dłonie normalne. Tutaj przedramiona nie ma nadruku. Jedynie co można by było też mieć, no to by było dobrze, jakby <laughs> miał te nadruki na tych, ale no mówię, nie można mieć wszystkiego. No i wyraz twarzy drugi, już wam pokażę. No taki bardziej zadowolony, nie? No bo tutaj taki no... A, jeszcze patrzcie, tutaj ma takie z boku jakby dredy. Dredy, coś takiego. Patrzcie, jak fajnie się to komponuje z włosami. Zobaczcie. Jeszcze tak jakby przekręcić może. O, tak. Mniej więcej może, o. Nawet się komponuje z... <laughs> Teraz tak właśnie zauważyłem. No, fajna minifigureczka. Idziemy teraz do tych dinozaurów naszych małych i dużych, nie? No i mamy Atrociraptor. Prezentuje się naprawdę fajnie. Takie ubarwienie, no on biały jest, ale no mógłby mieć trochę więcej tego ubarwienia w sumie. Do tego otwierana ta cała jego paszcza, tak. Zobaczcie, tu się otwiera, cyk, zamyka i fajnie, fajnie wygląda. Nawet tak fajnie wygląda, nie mając otwartej. Do tego, teraz wam coś pokażę. O, tu w środku tak mniej więcej to widać. Z tej strony na to, no oczywiście nieruchome te, ale patrzcie na ogon. On się wygina.
Jest niby z takiego plastiku, bo tu jest dalej twardy plastik, a tu jest z takiego miękkiego i on się po prostu nam wygina. No ten Atrociraptor wygląda świetnie. No to trzeba im przyznać. Świetnie, nie? Do tego, zaraz wam coś jeszcze pokażę. W instrukcji zauważyłem, że jest fajnie pokazane cała rzesza, zobaczcie, cała rzesza dinozaurów, nie? Na instrukcji. Zaczynając stąd, mamy nawet o, tu na dole i cała ta, jakie te chyba są. Fajnie to oni to zrobili, nie? Ten T-Rex mi się <laughs> najbardziej chyba podoba. No i tu taka scena. Nie no, to fajnie, fajnie. To trzeba im przyznać, że takie sceny to fajnie zrobili, nie? Dobra, idziemy do tych maluszków. No i dwa maluszki. Te dwa maluszki prezentują się właśnie tak. Ubarwienie. Nawet fajne. Ogólnie to są dwa takie same. Dwa takie same, tylko pokolorowane inaczej. No. Są identyczne, tylko że kolor jest zmieniony. A zaraz postawię obok siebie. No i zobaczcie, dwa takie same. Identyko, nie? Identyko. Kropla w krople. No trochę coś tam, żeby był inaczej, nie? Żeby one inaczej ciutkę wyglądały, no ale jest jak jest. Zawsze jakiś dodatek w postaci małych dinozaurów. To jest pewnie scena z tego filmu, jak coś się oglądałem, coś sobie przypominam. Tylko nie wiem dokładnie, już nie pamiętam, ale chyba tak. Dobra, idziemy do ogólnego omówienia. No i w całości znowu wygląda on tak. I krótkie omówienie, bo już odcinek się nam przedłużył. Wydaje mi się, że dla minifigurki, dla tego Atrociraptora, o tego gostka, wydaje mi się, że nawet warto dać tą cenę, no powiedzmy nie katalogową, bo ja go i tak kupiłem taniej, ale dlatego było warto. No i dodatkowo minifigurki, wiadomo, dwa małe dinozaury. Do tego dodatkowe jakieś tam te części będzie można porozbierać i coś zbudować, jakiegoś moca z, nie wiem, z kantyn, z Tatooine, o.
Więc jestem na tak w skali od 1 do 10, to mu daję tak powiedzmy 8. No 8 na 10. No dobra, jak się podobało Wam, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek i zasubskrybujcie kanał, żebyście widzieli nasze nowe odcinki. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.